Fundacja Wspierania Rozwoju Ja Też jest organizacją, która pomaga dzieciom, młodzieży i osobom z zespołem Downa od ponad dziesięciu lat. Działamy na terenie Trójmiasta, wspieramy dzieci, młodzież i dorosłych zarówno z okręgu naszego trójmiejskiego, jak i również z całego kraju. Pomagamy im edukacyjnie, staramy się ich wspierać w osiągnięciu samodzielności, aktywności zawodowej. Nasze działania są dość szerokie i staramy się wspierać ich w taki sposób, aby w dorosłości mogli osiągnąć samodzielność na miarę swoich możliwości. W najbliższym czasie mamy zaplanowane wydarzenie świąteczne dla naszych podopiecznych, w czasie którego chcielibyśmy obdarować ich prezentami. Serdecznie zapraszamy do włączenia się do akcji Zaprzęg Świętego Mikołaja. Macie Państwo okazję stać się pomocnikami Świętego Mikołaja i stać się aktywną częścią zaprzęgu. Serdecznie zapraszamy do włączenia się do akcji, tak abyśmy mogli nasze dzieci obdarować prezentami i sprawić im dużo radości.